Witajcie, dziś w filmie na tapetę weźmiemy Mirage'a 4000. Serdecznie zapraszam. Oczywiście na wstępie chciałbym Wam przedstawić naprawdę krótką historię tego samolotu, bo w 1975 roku firma Dassault rozpoczęła projektowanie większej wersji Mirage'a 2000. Pracę nad nim finansowała Arabia Saudyjska, w której miał zastąpić starsze myśliwce Lightning. Sam samolot był cięższy od swojego poprzednika o 74% i docelowo mógł przenosić nawet 8 ton uzbrojenia. Większość urządzeń samolotu pochodziła z Mirage'a 2000, dodano również wiele nowych rozwiązań. Po 1980 roku planowano wprowadzić na uzbrojenie Arabii około 50 myśliwców. Sama też Francja była zainteresowana wersją uderzeniową, ale ze względu na słaby marketing, wysokie koszty w porównaniu do Mirage'a 2000 nie doszło do zamówienia. W 1986 roku Mirage 4000 już tylko pełnił platformę testową dla samolotu Rafale, więc można powiedzieć, że to był wstęp do prac nad nowym samolotem wielozadaniowym. Dziś możecie zobaczyć wersję prototypową m.in. w Muzeum Lotnictwa i Astronautyki Le Bourget i tutaj kończy się jego historia. Teraz spójrzmy na tą maszynę, jak wygląda w War Thunder. Zaczniemy od tego, co ma w środku, czyli radar Thompsona, który naprawdę ma wszystko, czego potrzebujecie. TWS, Pulse Doppler, podtryb ACM, który ma zasięg do 19 km. Naprawdę poprawny, dobry radar. Silniki Snecma również dają radę. W końcu samolot był budowany, by dorównać m.in. Suchojowi 27 czy amerykańskiemu F-15. Przechodzimy powoli do uzbrojenia, to co najważniejsze w tym samolocie. Na początku mamy rakiety powietrze-powietrze, tutaj na podczerwień Matry R550 Magic 2, naprowadzane, tak jak mówiłem, na podczerwień, kierunek ataku dowolny, czyli tak zwane aspekty, przeciążenie 35G i naprawdę jeżeli puścicie od tyłu zazwyczaj tą rakietę, ta rakieta naprawdę ma gdzieś flary przeciwnika. Matra Super 530D, jedna z najlepszych radarówek, przeciążenie to 30G, a najważniejsze to szybkość, bo to aż 5 machów, gdzie tylko ustępuje rosyjskim tak zwanym ER-kom. Teraz zaglądamy na uzbrojenie powietrze-ziemia. Mamy AS-40L Norty, które nie mają dobrej penetracji pancerza i są na laser, a przy obecności takich peloty jak na przykład Panzer będzie ciężko coś zrobić w bitwach naziemnych. Do tego bomby BGL-1000 również na laser, a wszystko to z celownikiem Atlas 2, który ma naprawdę niezłe przybliżenie, ale Black Thermo i to jest duży minus. Ogólnie samolot nie jest moim zdaniem stworzony do ataków na ziemię, chyba że przeciwnik nie ma dobrych zestawów przeciwlotniczych.
No i mamy gameplay Miraża 4000, parę bitewek naprawdę w wielkim skrócie i jakby żebyście zobaczyli jego możliwości i możliwości jego uzbrojenia. O, tutaj mamy dźwięk tego Miraża, gdzie właśnie sojusznik koło nas przeleciał. No i tak praktycznie, nie wiem, na streamach wszystkich, kiedy mam podczepione wszystkie rakiety na podczerwień, a tutaj akurat teraz mamy, staramy się podejść do ataku z zaskoczenia, więc lecimy do końca, do lewej strony, wzbijamy się tak, aby nas przeciwnik nie widział i zobaczycie później ataki z zaskoczenia. Oczywiście będziemy musieli uważać na to, czy przeciwnik puści flary. Najlepiej właśnie się ustawić tak i celować w taki cel, który na pewno tych flar nie użyje, bo już jest za naszym sojusznikiem, jest już mniej więcej wolny od tej czołówki, gdzie tam te dwa teamy się ze sobą spotykają. Wtedy te rakiety mają największe prawdopodobieństwo, że trafią. Obserwujemy mniej więcej bitwę, patrzymy na cele, złapaliśmy tutaj J11. F-16 też jest takie bezpieczne dosyć i kolejne F-16 mamy krytyka. F-16 dostała i F-16 dostała. Tutaj skrzydła nasze dają radę, jeżeli chodzi o manewry. No i wydaje mi się, że w Mirażu 4000 pilot tak nie zasypia, że tak powiem, jak jest to w Gripenie szwedzkim. A tutaj wam pokażemy mniej więcej to, że te rakiety mają gdzieś flary. Jeżeli puścicie to od tyłu, MiG-29, mimo tego, że flarował, to ten pocisk doszedł do niego. Teraz jakieś tam możliwości radaru. Oczywiście cel jest bardzo nisko i prawdopodobnie nam ucieknie albo zgubimy loka. Pamiętajmy, że puls Doppler, jeżeli samolot nawet się troszeczkę odwróci, nawet o te 90 stopni, to puls Doppler prawdopodobnie zgubi loka. Tutaj cel się nam schował za górką.
Jedna rakieta, która też uderzy w ziemię. Ale teraz ponad 1200 km na godzinę zakręcamy za nim wręcz w momencie i mamy killa. W Gripenie to by było tak, że po prostu byśmy stracili panowanie nad maszyną. No i standardowa taktyczka Martina, <laughs> czyli wzbijanie się na wysokość i modlenie się o to, żeby nas nie zobaczyli na radarze. Aczkolwiek tutaj chyba F-15 wysłała rakietę, nie wiem dlaczego tam nie poszła ta rakieta, ale wydaje mi się, że ta rakieta była wysłana do nas. No i tutaj mamy ekipę właśnie, która raczej nie powinna się spodziewać nikogo u góry. No i mamy jedno uszkodzenie w 16C. Bardzo takie latanie jest ryzykowne, ale powiem wam, że czasami się naprawdę mega opłaca. Tutaj mniej więcej jak wyglądają radarówki na bliską odległość. I tutaj sobie złapiemy Suchoje 27. Mimo tego, że jest nisko, blisko ziemi. Radar trzyma fajnie. No i rakieta go dosięga. Bardzo spoko. Oczywiście nie tylko na krótki zasięg, ale jak zobaczycie sobie teraz, to naprawdę na dużych mapach ten radar daje radę. Mamy tutaj 35 km, ale zobaczyliśmy Suchoja 27 obok, którego radar nie pokazywał, ale mamy taki podtryb ACM, który właśnie w Mirażu 4000 ma zasięg do 19 km i lok wręcz jest w momencie, ten lok trzyma, przeciwnik nie zmienia tutaj toru lotu, no i radarówka go ładnie trafia. No i tutaj jeszcze na koniec zobaczymy sobie działko, tą manewrowość, że tak powiem, tego samolotu, bo fajnie naprawdę się nim tutaj lata na czołówki tak zwane. Potężne działka i właśnie Ta manewrowość, która naprawdę wątpię, że w Gripenie tak jest, czy nie wiem, w Suchoju, MiGu 29, bo troszeczkę się nim nagrałem. Raczej tamte maszyny skupiają się na typowo rakietach. Tutaj też nam wchodzi piękna czołówka. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za odcinek Mirage 4000 w pigułce. I co? Trzymajcie się, zapraszam na streamki. Do zobaczyska. Cześć.